Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oczywiście Plague Inc Evolved. Odcinek kolejny, tym razem spróbujemy załatwić yy, nasz świat za pomocą broni biologicznej. Wiem, jak się ją przechodzi, już próbowałem kilka razy, przeszedłem na poziomie łatwym, ale już wiem, jak się wchodzi na poziomie również normalnym <laughs> prawdopodobnie. Oczywiście mam zapisane sobie notatki, yy, żeby wiecie, żeby nie spieprzyć niczego. Także będę musiał z nich niestety korzystać, ale nie chcę po prostu niczego spieprzyć. Także na początek oczywiście yy, weźmiemy tutaj yy, spięcie. Bierzemy spięcie. Tutaj wyjątkowo weźmiemy, no się nie wiem, czy darwinista, bo jest mutacja. Wolałbym chyba to dać. Ona się bardzo mutuje, zaraz wam powiem, o co chodzi. Tutaj oczywiście areocyt, yy, hydrofil, bo zaczniemy w Indiach. I tutaj bierzemy yy, koszty dewolucji nie rosną, koszty objawów nie rosną, koszty dewolucji nie rosną. Dobra, weźmiemy tak. No i dobra, kontynuujemy, poziom normalny. Yy, broń biologiczna, nazwiemy tą broń biologiczna Korea Północna, zupełnie nie wiem czemu. Albo nie, nazwiemy ją może Kim Dzong Un. O, piękny wirus. Dobra, który zacznie się oczywiście w Indiach, bo dlaczego nie? Em, no i dobra, yy, prawdopodobnie tego jeszcze nie przechodziłem z wami, ale niestety nie pamiętam. Także mamy tak, okienko tak, rozprzestrzenianie się jest tradycyjne, objawy są tradycyjne, ale umiejętności są zupełnie inne. Dlaczego? Dlatego, że tak, o- ogólnie jest to typ choroby, który jest bardzo, który bardzo lubi się mieć dużą śmiertelność, bo się lubi mutować. Nawet jeżeli wiecie, nie mamy objawów nic kompletnie śmiertelności, to on i tak potrafi zabijać, co nie? To jest dziwne, ale tak to wygląda. Więc sami rozumiecie, dlatego ewoluujemy na początek to z, potem tutaj ciśniemy i potem tutaj. I tutaj na sam koniec ładujemy ten jeden guziczek. No wiadomo, w międzyczasie jeszcze, jeszcze to i tak dalej. Ym... No będziemy to jakoś cisnąć, tak? No trochę sobie z tych notatek zapisałem, także nie jest raczej zbyt trudna broń, ale trzeba ją dosyć mocno kontrolować. Także ciśniemy. Ym, oczywiście jak już będzie śmiertelność jakaś, to, to, to z, musimy ją uspić, uśpić, co nie? Te pomarańczowe bańki też nam dają dodatkowe punkty, więc... No ale właśnie, ona, mimo że niczego nie ma, już całkiem się nieźle rozprzestrzenia. Zobaczcie, jak to się rozprzestrzenia nieźle. Więc no. Muszę się napić, także...
No i już widzicie, już jest śmiertelność, nie? Także, żeby nas wiadomo, nie wykryli tak za szybko. Nic nie dałem, widzieliście, a już, a już jest śmiertelność, co nie? To jest coś niesamowitego. No, potężne sztormy. Ale nikt nie umarł w tych sztormach. Ciekawe. Oczywiście damy że rozprzestrzenienie się jakieś sensowne już od razu. Żeby było. No jeszcze nie będziemy tego zdawać. No już bawicie osoby jakieś umierają, co nie? Mimo że nic nie ma ta choroba, nie? Nic. Jest bezobjawowa kompletnie. Nic nie ma. To już umierają na nią osoby, nie? Coś niesamowitego. Tą bronią biologiczną. Dostaliśmy się do Chin, miło. Kim Dzong Un szaleje. Dostaliśmy się także do Nepalu chyba, do Pakistanu, przepraszam. Geografia, hehe. Dobra, ym, poczekajmy jeszcze chwileczkę, że dotarliśmy już do Euro- Europy, no to może... Może więcej państw. Dobra, yy, spowalnia szerzenie się choroby. Dobra, zwolnimy to troszeczkę. Już mnie wykryli? Nie. Dobra, już opanowałem, ponowuję Indię. Cały czas umierają, niedobrze. Dobra, dajmy od razu rozprzestrzenienie się na większy poziom, jeszcze większy. Mocą wody. Przejdźmy do jeszcze większej ilości krajów. Mm. Od razu odporność na leki jakąś dajmy podstawową. Również tutaj. Bardzo. Przyda nam się na to na pewno. Bezsenność. Dobra, bezsenność akurat może zostać. Zabija bardzo szybko, niedobrze. Yy, uśpijmy ją znowu, niech śpi. No jak ta choroba rozprzestrzenia się, no dobrze, zauważyli mnie, no ale no ciężko zau- nie zauważyć mnie. O, pierwszy zgon. Takie tam osiemset tysięcy, nie? Ludzi co umarło, ale pierwszy zgon. Spoko. Mm, no, niestety nie mam na to wpływu takiego, ale dobra, bezsenność, bezsenność jest spoko objawem akurat. Do pracy nad lekarstwem. Niedobrze, bardzo niedobrze. Bardzo mnie to nie cieszy, zwłaszcza że jeszcze sporo krajów naprawdę nie, nie zaraziłem nawet. Większą zarazić przez, przez powietrze dajmy jeszcze. Dobra, pyk, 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 pyk. Oj, ładnie, ładnie, ładnie. Rozprzestrzeniliśmy się jeszcze bardziej. Oj, tak, tak, byczku. Oj, tak. Zatrzymajmy się na chwilę, żeby te wszystkie kropki porozbijać. Weźmy na Madagaskar. Bardzo ładnie, bardzo pięknie to wygląda. Dobra, yy, zobaczmy. No choroba zaczęła znowu być zbyt śmiertelna. Afryka. Wbijamy Afrykę. Ale dobra, yy, jeszcze zwiększmy to. Tu już z, nie możemy dać, spowolnimy tą chorobę znowu. Niech ona się jakby zresetuje. No ale tak nie do końca. Nawet więcej tego dajmy.
Dobra, niestety cały czas nie dotarłem do Grenlandii, ale w Karaibach, na Karaibach już jestem, więc tylko Grenlandia mi tak naprawdę pozostała. Czekam na jakiś jeden stateczek, żeby do niej dotrzeć. Niedobrze, mam nadzieję, że mnie nie zamkną. trzydzieści milionów ludzi już umarło. No, dawajcie, jeden statek do Grenlandii. Kurczę, no. Jeden statek do Grenlandii, no come on. Come on. Come on. Jeden statek. Proszę, jeden statek, no come on! Wiadomości o Kim Dzong Un. I dobra, wróćmy do Grenlandii, bardzo dobrze. Jesteśmy teraz tylko na krajach Bałtyku nie ma. Dobra, y, zróbmy tak na razie. I taki sposób. Dobra, na razie nie będziemy tych bl- genów odblokowywać. Pauli coś smutno jest, nieważne. Dobra, sześć miliardów ludzi. Dobra, Afryka. Odporność na zimno dajmy w sumie. Bo nie mam jego. Dobra. To też zmniejszymy. trzydzieści osiem punktów nam zostanie. Spoko. Yy, trzysta pięć dni, spoko, jeszcze dużo czasu. Jeszcze dużo czasu, dobra, dobra. Jeszcze obserwowanych chorób, niedobrze, to akurat jest niedobrze. dwadzieścia pięć procent kompletne, okej, nic się nie dzieje. Nowa Zelandia przechodzi w chorobach. Dobra, tutaj zrobimy tak i tutaj zobaczcie tę śmiertelność. Czy wy to widzicie, jaka to jest śmiertelność? Ogromna. Także czekamy. Czekamy na punkty, aż zarazimy troszkę więcej tego. Globalne prace. Niedobrze, sto dziewięćdziesiąt dni, ale dobra. Zrobimy to, tak myślę. Tylko potrzebuję po pierwsze punktów, po drugie... Yy, po drugie... No żeby to się zarażało troszeczkę szybciej. God damn it, czemu to się zaraża tak wolno? Kurczę. Dawać, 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 dawaj tą Grenlandię szybciej. Dobra, yy, dwadzieścia pięć, no dawaj jeszcze parę punktów. No come on, come on, come on, dawaj, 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 no dwa punkty. Grenlandia, dawaj, hemofilia, dobra, może być. Dawaj, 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 dwa punktów, dwóch punktów potrzebuję, no nie wierzę. Czekajcie, czy jak zdewoluję to, zwrot dwóch punktów, dobra. Yy, tylko że, kurczę, przez wodę bym zdeewoluował. Tak, dobra. Dobra, yy, i teraz tak, czekajcie, nie tutaj, tu. Pyk. Zabijamy. Zabijamy, zabijamy, zabijamy. Musimy zabijać, bo trzysta trzydzieści osiem dni zostało. Pięknie, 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 pięknie. Spustoszenie. Wychodzi. Przystosowanie genetyczne jeszcze. No zobaczcie, Matko Boska, broń biologiczna. Ps jedno pstryknięcie palcem. Chwila! I zaraziłem wszystkich!
Dewoluj! Kurwa! <laughs> Grenlandia! Szybciej! Matko Boska, za szybko zabijałem. Sorry. <laughs> Za szybko zabijałem. Myślałem, że wszyscy są chorzy. No to by było jedno pstryknięcie. To bym zrobił, nie? Omg. Teraz mam za dużą śmiertelność aż. Chwila. Ziomki, zarażajcie się szybciej. Kaszelek. Kichanie. To, to. Ziomki, zarażajcie się szybciej. Bo zaraz umrzecie, nie żeby coś. Ziomki, <laughs> dawać. <laughs> Dawać szybciej. Tysiąc ludzi. Dobra, najważniejsze, że teraz spowolnić to, to tego. Żeby nie umarli za szybko mi. Dobra, muszę tą Grenlandię i Islandię kontrolować. <laughs> Bo za szybko zabawiłem się w Thanosa. Dobra, Grenlandia spoko. Islandia spoko, dobra. No dawać mordeczki szybciej, jeszcze się zarażcie. To wam mogę przyspieszyć, no to nie, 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 to nie za bardzo. To może, to wam w miarę przyspieszy, te torbiele. To też będzie w miarę spoko. To już nie bardzo, bo to zwiększy śmiertelność. To zresztą też nie. Trudności będą w miarę spoko. Owrzodzenia skóry są spoko, to też zwiększa zaraźliwość. No, owrzodzenia są spoko. Dobra. No i... Aj, niepotrzebnie teraz dużo punktów straciłem, będą długo ci ludzie umierać. No, już mogłem tam to oszczędzić sobie. Niepotrzebnie, no trudno. Niepotrzebnie, została tylko Islandia. No nic. Tak czy jak wiem, że wygrałem. Mam zdrowych ludzi na świecie. Pięknie obfite krwawienie, kombinacja objawów. No i co, no, obserwujemy, jak świat sobie umiera, co nie, no, co dużo mówić. No trochę to potrwa niestety, bo yy, zrąbałem. A dobra, zdewolujmy tą cechę. Tą też. Tą też. Tą też. Yy, w sumie tą też i... O nie, serio dwadzieścia pięć punktów, najgorzej. A rob, ropnie też. Stryk teraz. Teraz um, umrzyjcie szybciej. No, no tak, teraz już tak wolno umierają. Za szybko troszeczkę kliknąłem, bym przegrał, <laughs> bo choroba byłaby zbyt śmiertelna. No dobra, Kim Dzong Un jest bliski zniszczenia ludzkości. No, mam nadzieję, że tak w przyszłości nie będzie. Dobrze, pięknie wygraliśmy. Prawdę mówiąc, myślę, że broń biologiczna jest na tyle w miarę spoko, że ją da się przejść, jeżeli zna się zasady. No, dwie gwiazdki, słabo. Da się ją przejść, myślę, że nawet na poziomie brutalnym, myślę, że tak, myślę, że tak, da się. Uuu, akwacyt. Fajnie, fajnie, na wodach. Myślę, że da się przejść na poziomie brutalnym tę broń biologiczną, nawet ja. Nawet ja. Dobrze. Yy, w takim razie cóż, w tym odcinku to będzie tyle, tak naprawdę. Yy, Także cóż, w następnym odcinku przechodzimy oczywiście um, Małpią grypę, którą też znam. Potem oczywiście Shadow Plague. Mał-, Małpią grypę dlaczego w następnym odcinku? Dlatego, że to jest dosyć bardzo powolny scenariusz, robi się to bardzo długo, yy, więc sami rozumiecie, no trzeba to na to przejść. No to zajmuje czas. Natomiast jeżeli chodzi o te rzeczy tutaj, mm, zobaczymy, tak, na razie nie będę mówił, czy będę to przechodził, czy nie. Że wiecie, niektóre poziomy będą zbyt trudne dla mnie i tak dalej, więc... Um, więc no, zobaczymy, tak, zobaczymy. Um, mam nadzieję, że wszystko będzie spoko, zobaczymy. I być może też przejdę tylko te, te ciekawsze s-, y, scenariusze, tak, no zobaczymy zresztą, zobaczymy. No nic. Tak czy siak, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia już w najbliższym odcinku z Małpiej Grypy. Także trzymajcie się na razie, pa pa. Kim Dzong Un. Cześć.